Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. W dzisiejszym odcinku u mnie na kanale będzie królować koszykówka. Będę Wam opowiadał o NBA. Podsumuję ostatnie finały, które się zakończyły. Moi drodzy, Denver Nuggets wygrali serię z Miami Heat 4-1. Te finały, powiedzmy sobie szczerze, no niestety nie były tak aż bardzo emocjonujące jak te pojedynki właśnie Heat z Miami Heat, gdzie właśnie Jimmy Butler dwoił się, troił i także przy udziale kolegów z drużyny potrafił jakby awansować do finałów i Heat dokonali tego, co New York Knicks właśnie w 1999 roku, gdy właśnie Sprewell, Houston, Ewing, Marcus Camby potrafili dotrzeć do finału, ale już w tych spotkaniach z Spurs przeciwko Robinsonowi czy Duncanowi, no nie dali rady. No i tutaj była podobna sytuacja, że Jimmy Butler dwoił się, troił, ale nie dał rady w tym finale. No jednak Jokic, także Jamal Murray, czy także do tego jeszcze Junior Posley, moi drodzy, ci zawodnicy wsparci weteranami Greenem i młodymi zawodnikami, właśnie Denver Nuggets zdobyli swój pierwszy mistrzowski tytuł. To jest coś pięknego dla tej organizacji, że drużyna, która 47 lat temu w 76 roku dołączyła do ligi NBA, zdobyła ten mistrzowski tytuł. Gdy słyszę Denver Nuggets, no to od razu pierwsze skojarzenie to Dikembe Mutombo. Pamiętacie tego zawodnika, który miał korzenie kongijskie. W 1992 roku został wybrany w drafcie i przez kilka lat był podstawowym zawodnikiem Denver Nuggets, ale jeżeli chodzi o taką historię świeższą, no to od razu przychodzi mi na myśl Carl Melo, który niedawno zakończył karierę. Przy okazji zapraszam Was na odcinek, który nagrałem i opowiadam o tym legendarnym zawodniku Denver Nuggets i New York Knicks, ale także jeszcze zanim Carmelo Anthony trafił, moi drodzy, do Denver Nuggets, no przecież grał tam Anthony McDavis, Marcus Camby czy Chauncey Billups, Allen Iverson, czyli uczestnicy gwiazd. A Marcus Camby, no to też był jeden z lepszych defensorów, więc jak widzicie, klub z Colorado w pewnym momencie miał fajnych zawodników, ale właśnie jakby pod wodzą trenera Malona pewnego rodzaju była budowa, wyczekiwanie, cierpliwość i to wszystko zaowocowało wielkim tytułem, no bo Jokic trafił do tej drużyny, był wybrany Jako 40 chyba pierwszy zawodnik w drafcie, jeżeli dobrze pamiętam, moi drodzy. I następnie po kolei ci wszyscy zawodnicy, między innymi Jamal Murray, dostawali szansę, trener także Malone dostawał szansę, budował tą drużynę. Licząc Grega Popowicza, Spoelstry z Miami Heat, Steve'a Kerra, no to ten trener należy do grona szkoleniowców, którzy najdłużej pracują w jednym klubie. To pokazuje, że pewnego rodzaju cierpliwość popłaca. Zawsze, tak jak Wam tutaj wspominałem, dla organizacji fajnie jest, jak zespół Denver Nuggets wygrywa po raz pierwszy w historii. Jasne, fajnie byłoby, gdyby był finał Boston Celtics kontra Lakers, czyli dwa najbardziej utytułowane kluby w historii NBA, ale dla organizacji czasem lepiej, jak jest pewnego rodzaju świeżość. Heat trzykrotnie wygrywali mistrzostwo NBA, a Denver teraz po raz pierwszy. Też trochę mi szkoda Heat, że ta drużyna no, przegrywa już trzeci finał, no bo pamiętacie, w 2014 grając ze Spurs przegrali, w 2020 z Lakersami, no i teraz właśnie przeciwko Denver przegrywają, a właśnie klub z Colorado wygrał ogólnie te całe playoffy, 16 zwycięstw, tylko 4 porażki. Mamy zasłużonego zwycięzcę. No i właśnie Jokic, ten center, grał on fenomenalnie. No, Serb w tych playoffach, no to dziesięciokrotnie osiągał double-double, jeżeli chodzi o liderowanie w rankingach, strzelca w finale punktującego, asyst, ten i zbiórek, no ten zawodnik wygrał wszystkie kategorie i no dokonał historii, pobił także rekord Chamberlaina. Także warto dodać, że Serb stał się czwartym Europejczykiem, który zgarnął nagrodę MVP finałów. Przed nim dokonywali tego Dirk Nowitzki, także Tony Parker i również Giannis, ten fenomenalny grecki zawodnik Milwaukee Bucks. A jeżeli chodzi o zawodników spoza Stanów Zjednoczonych, no to Hakeem Olajuwon, legendarny center Houston Rockets, właśnie także tą nagrodę zgarniał. Więc jak widzicie, w ciekawym gronie jest Jokic. On w tych finałach grał fenomenalnie, ale jeżeli chodzi o playoffy, to najbardziej zapadła mi w pamięci ta akcja, kiedy w spotkaniu przeciwko Lakersom tak od niechcenia rzucił za trzy. I tu także warto podkreślić, że Jokic jest pierwszym centrem od bardzo dawna, który dostał MVP finałów, no bo cofając się, powiedziałbym w lata świetne, w ostatnim takim MVP, jeżeli chodzi o tych zawodników podkoszowych, to był Shaquille O'Neal, a jeszcze wcześniej Właśnie Hakeem Olajuwon. No fajne, zacne grono. Cieszy mnie, że Jokic znalazł się w takim zestawieniu. Jeżeli chodzi o klub z Denver, to dużo jest tutaj takich fajnych historii, między innymi Jamal Murray, czyli Kanadyjczyk, ten zawodnik przecież zmagał się z kontuzją przez dłuższy czas, miał problemy, ale wyleczył się i na finały w odpowiednim momencie na playoffy wrócił i także wspierał jako ten rozgrywający Jokicza. Ci dwaj zawodnicy bym powiedział, w wspaniałym stylu uzupełniali się, grali fenomenalnie. Moi drodzy, tutaj przepraszam, ale miałem drobne problemy z kamerą. Ale także warto tu podkreślić, że takie historie jak Green, który zwiedził aż 13 klubów i zdobył ten upragniony mistrzowski tytuł, czy Smith, weteran, który zagrał kilkanaście minut. NBA kocha takie historie, jeżeli chodzi o tych zawodników, a także mamy wątek polski, bo między innymi Rafał Juć, czyli polski scout, najmłodszy scout NBA w historii. 10 lat temu władze Denver Nuggets mu zaufały i między innymi on właśnie był jednym z architektów tego sukcesu i także mógł całować puchar za mistrzostwo właśnie świata, bo tak Amerykanie nazywają zwycięstwa w rozgrywkach NBA, NHL czy NFL, nazywają to wielkim pucharem mistrzostw świata. Zawsze fajnie jest, gdy mamy taki wątek polski. Jestem ciekaw, co wy ogólnie myślicie o Denver Nuggets. Warto tu podkreślić, że ta drużyna potrafiła wyeliminować Lakersów, Minnesotę. Także najtrudniejszym rywalem dla tego zespołu była Phoenix Suns, ta drużyna z Durantem naszpikowana gwiazdami. W sumie ten zespół najwięcej problemów sprawił drużynie z Colorado. Lakersi LeBrona Jamesa próbowali, walczyli. James już koło 40, sam nie dał rady, wygrał kolektyw, ale przede wszystkim fenomenalny był dla mnie Jokic, nazywany Jokerem, ten zawodnik, reprezentant Serbii. To też jest niesamowite, że na początku, gdy był wybierany w drafcie, był pewnego rodzaju odrzucony, jakby się na nim nie poznano. No i tak krok po kroku, step by step stawał się wielką gwiazdą. Dwukrotnie był MVP sezonu, jak właśnie na gracza podkoszowego robił cały czas progres, potrafił rzucać za trzy, także ja genialnie podawać. No jest inteligentnym zawodnikiem, ale warto podkreślić, zanim urósł, to w młodości Bawił się próbował swoich sił jako rozgrywający, ale każdy z nas, adeptów koszykówki, to przeżywa. No bo tak jak Wam tutaj wielokrotnie opowiadałem, jak grałem w koszykówkę, trenowałem, szczególnie w tych czasach podstawówki. Sytuacja była tak, że zwykle w szkole czy na podwórku było dwóch zawodników, którzy grali najlepiej. I zawsze było tak, żeby te składy były równe, nie mogliśmy grać razem. W związku z tym ja jedną tworzyłem drużynę, a drugi kolega drugą i rywalizowaliśmy przeciwko sobie. A że czasem miałem partnerów w drużynie, kolegów, którzy no nie potrafili podawać, często były przez to straty, więc byłem narażony na znaczy tej piłki nie dostawałem, albo musiałem wywalczyć po ponowieniu, albo sytuacja była taka, że brałem się za rozgrywanie, choć mistrzem rozgrywania nie byłem. Ja najlepiej grałem jako ten zawodnik podkoszowy, w stylu właśnie Jokicza, ale właśnie do czego zmierzam, że każdy właśnie adept koszykówki, zanim jakby znajdzie tą swoją pozycję, zanim urośnie, zanim jakby się stanie centrem, to na początku każdy z nas stara się jakby rozgrywać, bawić się w rozgrywającego. No i właśnie Jokic także tego próbował, a później właśnie w NBA potrafił to wszystko sprzedać. Zresztą sam wspominał, że jak trenował, wzorował się na Magicu Johnsonie, jeżeli chodzi o podania, jeżeli chodzi o taką grę do tyłu, grając w koszykówkę, no to czerpał od Hakima Olajuwona, ale także czerpał wzorce od Michaela Jordana i w ten sposób ten zawodnik, jakby wzorując się na tych legendarnych zawodnikach NBA, powstał potwór, bym powiedział, tak to określę, jeżeli chodzi o dzisiejszą koszykówkę. Ja zawsze cieszę się, gdy właśnie zawodnikiem MVP zostaje gracz podkoszowy, bo sam wielokrotnie grałem jako taki gracz podkoszowy, więc fajnie, że taki zawodnik jakby no zdobył ten tytuł, ale to jest niesamowita historia, że reprezentant Serbii, zanim zafascynował się koszykówką, także drugim takim sportem, który pokochał, był odskocznią, były to wyścigi konne. Nagle potem w pewnym momencie musiał się zdecydować, którą dyscyplinę wybrać i zdecydował się na koszykówkę, co nie było dziwne, bo jego co było naturalne, bo jego dwaj starsi bracia także grali w koszykówkę, co prawda nie zrobili podobnej kariery, a Jokic, gdy trenował basket, to czuł, że to będzie taka dziedzina życia, która przyniesie mu chleb, która sprawi, że będzie zarabiał ogromne pieniądze. I zresztą według zasady Kobiego Bryanta, żeby stawać się lepszym, postawił na to, no bo prawda jest taka, że jeżeli w każdej dziedzinie chcemy osiągnąć sukces, Tyczy się to koszykówki, to zawsze musimy 2-3 godziny trenować, ćwiczyć. Będziesz codziennie trenował 2-3 godziny daną dyscyplinę, daną dziedzinę, wyjdziesz na boisko, będziesz grał w kosza, będziesz coraz lepszy, aż staniesz się takim mistrzem, bo nie tylko właśnie do tego talentu, błysku trzeba dołożyć pracę i także treningi i można zanotować progres. I właśnie Jokic to robił. Jestem ciekaw, czy będziemy mieli, zanim przejdę do opowiadania Wam o Miami Heat, to jestem ciekaw, czy w tym momencie Denver Nuggets wygrywają, czy klub z Colorado zapoczątkuje pewnego rodzaju dynastię. To się okaże w przyszłości. Dyrektor generalny Denver Nuggets powiedział, że tak, no bo zobaczcie, jeżeli spojrzymy na wiek zawodników klubu z Colorado, to większość tych koszykarzy nie ma jeszcze 30. Najważniejsi zawodnicy mają długie kontrakty, wzmocnienia i Denver Nuggets będą próbowali obronić ten mistrzowski tytuł, ale wcale to nie będzie łatwe, bo zgodnie z zasadą bij mistrza, przekonali się o tym właśnie Golden State Warriors, może być ciężej zawsze jest obronić ten mistrzowski tytuł. Ja chciałbym doczekać się takiej dynastii, bo dla mnie na przykład, jak określimy dynastia? Dla mnie dynastią jest coś takiego, co robili Chicago Bulls. Pamiętacie, za czasów Phila Jacksona 3 zdobyte mistrzostwa z rzędu, później przerwa, bo Houston Rockets zdobyli znów 3. Potem mieliśmy początek lat 2000 i Lakers z Kobe Bryantem, Shaquille O'Nealem, Glennem Rice'em, Robertem Horry, Derekiem Fisherem i innymi zawodnikami kolejny raz dominowali, czy także przez 2 lata wtedy Houston, kiedy MJ udał się na tą emeryturę <coughs> chwilową i grał w baseball, no to wtedy Hakeem Olajuwon przez 2 lata zdobył 2 mistrzowskie tytuły. To dla mnie właśnie dynastia to jest zwykle minimum 2-3 mistrzowskie tytuły. Choć na przykład taka dominacja, pewnego rodzaju era, z jaką mieliśmy do czynienia, jeżeli chodzi o Golden State Warriors, czy także San Antonio Spurs, <coughs> bo często bywało tak, że te zespoły jakby nie miały takiej dynastii, takiej nie wygrywały po 3 mistrzowskie tytuły regularnie, ale w przeciągu dziesięcioleci miały takie serie, więc jest to możliwe w warunkach NBA, ale wiadomo, i inne drużyny będą próbować to jakby no bić mistrza. Moi drodzy, jeżeli chodzi o Miami Heat, szkoda mi zespołu właśnie z Florydy, a szczególnie Jimmy'ego Butlera, no bo przecież ten zawodnik dwoił się i troił, przecież Heat po tamtym sezonie zasadniczym do playoffów przystępowali z numerem 8 i po kolei tych Drużyny, które przystępowały z numerem 1, były eliminowane. Między innymi ta seria niesamowita z Boston Celtics. No, przegrywali 3-1, a Jimmy Butler dokonywał cudów i zrobił to, co zrobili Knicksi Sprewella kiedyś, ale tak właśnie zauważyłem, że jakby ta drużyna wypompowała się, brakowało wsparcia. Nawet Jim Butler w tym ostatnim spotkaniu, gdzie wydawało się, że jakby Heat będą chcieli dokonać niemożliwego, będą chcieli iść śladami Cleveland. Pamiętacie, że kiedyś właśnie Cleveland LeBrona Jamesa potrafili ze stanu 3-1 wyciągnąć i wygrać 4-3 i właśnie Jimmy Butler chciał być jak LeBron James i także zdobyć ten upragniony mistrzowski pierścień, ale no niestety właśnie ten były zawodnik Chicago Bulls jednak znów pewnie powstanie TikTok, powrócę w następnym roku, znów to zrobię. I to byłaby piękna historia. Chciałbym, żeby Jim Butler z Miami Heat za rok właśnie zdobył ten upragniony mistrzowski tytuł, no bo na razie, tak jak wam mówiłem, w 2020 przegrał ten mistrzowski tytuł, drugi finał przegrywa. Rok temu, pamiętacie, gdy właśnie ten rzut przeciwko Bostonowi nie trafił, tam powiedział, powrócę, zagram, taka sytuacja się nie powtórzy i to właśnie zrobił, wyeliminował Boston Celtics, tym razem w wielkim finale się nie udało. Szkoda, szkoda, że tej drużynie się nie udało, ale na przykład zobaczcie, jeżeli chodzi o drużynę Malona, no to zespół z Colorado jakby chce czerpać z filozofii Pata Riley'ego, czyli legendarnego trenera Miami Heat, czyli żeby dojść do tego mistrzowskiego tytułu, trzeba się nauczyć wygrywać. Będziesz zwyciężał, nauczysz się zwyciężać w swojej konferencji, później spróbujesz w playoffach, zostaniesz mistrzem, jak zostaniesz mistrzem, to będziesz próbował to kontynuować i tak tworzy się dynastia i właśnie władze Denver Nuggets chcą iść właśnie tą drogą i pięknie by było, gdyby właśnie Jokic, Nikola Jokic, gdyby no podobnie jak Hakeem Olajuwon zdobyłby drugi mistrzowski tytuł. Tutaj spojrzę jeszcze na moje notatki, czy wam o wszystkim opowiedziałem, czy jakiegoś ważnego faktu nie ominąłem, moi drodzy. Nie, jeżeli chodzi tak o te finały, no to bardziej mnie emocjonowała, bym powiedział, ta walka w półfinałach, gdzie właśnie Lakersi grali z Denver Nuggets, czy Boston Celtics z Miami Heat. Tamte spotkania wyzwalały we mnie więcej emocji, no bo z drobnymi, bym powiedział, epizodami i niektórymi spotkaniami, to tak na dobrą sprawę, no to jednak tutaj Denver Nuggets od początku sprostali jakby wymaganiom byciem faworytami. Szkoda, że w tym ostatnim spotkaniu w Game 5 Jimmy Butler dopiero się jakby zmobilizował, ale zaczął właśnie tych kilkanaście punktów, zdobył w te ostatnie kilkanaście minut i szkoda, że jakby nie dostarczył nam dodatkowych emocji. Denver Nuggets wygrywają 4-1. Jokic został przez właśnie Jamala Murraya, przez Kanadyjczyka wrzucony do basenu. To był piękny taki flashback. Trochę mi się nie podoba to, że w właśnie Colorado, w stanie Denver była feta taka wielka, ale potem, jak to często w Stanach bywa, była strzelanina, ludzie zostali ranni, okazało się, że to tam byli handlarze narkotyków, no nie fajnie tam ta sytuacja była, że po tej fecie były takie różnego rodzaju ekscesy, no ale to na szczęście to nie byli fani Denver Nuggets, moi drodzy. Jestem ciekaw, jak wy oceniacie te finały. Czy myślicie, że Jimmy Butler, czy ten zawodnik Miami Heat jakby spełni swoje pragnienie i zdobędzie kiedyś ten mistrzowski pierścień, rocznik 8-9, więc jeszcze ma czas, jeszcze może, jeszcze będzie miał szansę zdobyć ten upragniony tytuł, ale czas powoli cyka, no potrzebuje wsparcia. Zobaczymy, na kogo Heat postawią, bo jednak ta ławka była krótka, moi drodzy. Tak od samego początku, gdy oglądałem te spotkania, to czułem, że dla Miami Heat, dla Jimmy'ego Butlera i tych wszystkich zawodników, którzy go to otaczają, to jest taki last dance, to jest tu i teraz. Gdy drużyna z miejsca numer 8 eliminuje po kolei kolejne zespoły, to jednak, gdy taka szansa ci się nadarza, to musisz wygrać, bo mam nadzieję, że Jimmy Butler nie dołączy do grona fantastycznych graczy, legendarnych koszykarzy, członków Dream Teamu, Patrick Ewing, Charles Barkley, fenomenalni, fenomenalni koszykarze, ale nie zdobywali mistrzowskiego pierścienia. Także Carmelo, nie, ostatnio, który zakończył karierę, nie zdobył tego mistrzowskiego tytułu. Iverson również nie zdobywał pierścienia. No mam nadzieję, że Jimmy Butler jakby spełni to swoje marzenie i może już nie jako gwiazda, ale jako weteran dołączy do jakiegoś innego zespołu i zdobędzie ten upragniony mistrzowski tytuł. No bo są takie gwiazdy jak Gary Payton, Karl Malone, którzy grali przez tyle lat w wielkich finałach i niestety jak Malone przegrywał dwa razy z Chicago Bulls Jordana. Oby właśnie Jimmy Butler jednak nie podążał tą drogą, tylko jak MJ z Spróbowałby jakby po raz kolejny dotrzeć do finału. Będę właśnie kibicował Miami Jimmy'ego Butlera, a w przyszłym sezonie jednak nie będzie, przepraszam bardzo, łatwo zdobyć tak mistrzowski tytuł, no bo Spursi poprzez wybór w drafcie będą silni. Czeka nas emocjonujący w przyszłym sezonie sezon. Jeśli podoba Wam się mój materiał, pamiętajcie o łapce do góry. Zachęcam do komentowania, do subskrypcji. Pamiętajcie o tym, żeby udostępniać mój kanał. Jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące, to w najbliższym czasie będzie królowała reprezentacja. Tradycyjnie dla Was skomentuję spotkanie Polska-Niemcy, później Polska-Mołdawia, będą wygrani i przegrani, wnioski po tych spotkaniach. To tyle, jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące. Życzę Wam miłego nadchodzącego tygodnia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!